Witam serdecznie. Czy prawo może działać wstecz? Czy można naruszyć prawa nabyte? Studenci nawet pierwszego roku prawa odpowiedzą, no nie może. Jest zasada konstytucyjna gwarantująca, że prawo nie może działać wstecz. Ustawa wchodzi z pewną datą przyszłą. Ale czy w Polsce prawo działa wstecz, czy nie? No okazuje się, że są ustawy, które zniszczyły prawo nabyte. Prawo zadziałało wstecz. Czy prawo może, a szczególnie prawo karne, bądź jakiekolwiek inne prawo może uznawać odpowiedzialność zbiorową za czyn niedozwolony, za przestępstwo? No nie może. Odpowiedzialność jest bezpośrednio osobista, konkretnej osoby. Nawet w Norymberdze tak było. Ale czy w Polsce taki sposób przypisania odpowiedzialności został zastosowany? No otóż został. Przykładem mogą być służby mundurowe, Straż Graniczna. Straży Granicznej odebrano emerytury właśnie dlatego, że była Strażą Graniczną, była nieodpowiednio przyporządkowana. Nabyli ludzie prawo do emerytury i te emerytury zostały im zabrane. Teraz pytanie brzmi, czy jeżeli się to ładnie nazwie, albo brzydko nazwie, oszczerczo, to czy to jest odpowiednie usprawiedliwienie? Czy to usprawiedliwia nieściganie zbrodniarzy? Mówię o zbrodniarzach z czasu komunistycznego. No według mnie nie usprawiedliwia. Zbrodnie należy ukarać. A czy to usprawiedliwia wprowadzenie metod stalinowskich, czyli odpowiedzialności zbiorowej? Za to, że się było w jakiejś partii, za to, że się było członkiem jakiejś organizacji. No nie usprawiedliwia. Nie usprawiedliwia. W państwie prawa nie można stosować odpowiedzialności zbiorowej. Nasza konstytucja gwarantuje. Odpowiedzialność jest konkretnej osoby, indywidualna. Czy zatem mamy zagwarantowany trójpodział władzy? Dla przypomnienia, władza ustawodawcza, władza wykonawcza i władza sądownicza. No nie mamy. Nie mamy, ponieważ władza sądownicza zależy od władzy wykonawczej. Czy można w obecnym stanie prawnym zagwarantować trójpodział władzy? No moim zdaniem można. Nie jest on wpisany bezpośrednio do konstytucji, chociaż prezydent mianuje sędziów, ale prezydent nie jest odpowiedzialny za administrację i za całą organizację sądownictwa, a powinien być. Prezydenta wybieramy oddzielnie. Władzę wykonawczą wybieramy oddzielnie. Wobec czego, gdybyśmy ustawą przyporządkowali administrację prezydentowi, to minister sprawiedliwości, prokurator generalny nie mógłby jednocześnie być oskarżycielem i rozstrzygającym, oczywiście patrząc na to w sposób generalny. Ktoś oskarża w imieniu społeczeństwa, ktoś rozstrzyga. I oczywiście prawo do obrony. Ale ten cały system został naruszony. Trybunał Konstytucyjny nie działa. Trybunał Konstytucyjny nie rozstrzyga sprzeczności ustaw z konstytucją. Oddala od siebie czas rozstrzygnięcia. W międzyczasie ludzie, którzy zostali poszkodowani złą interpretacją prawa, złym działaniem, no, cierpią. Nie ma sytuacji, w której znajdują obronę. Naruszenie trójpodziału władzy stało się problemem, stało się tragedią. Tragedią naszego narodu. To nie o to walczyła Solidarność z roku 80. To nie dlatego naród uchwalił konstytucję, przyjął ją w referendum, żeby jej nie przestrzegać. Tym, co mamy do załatwienia w przyszłym Sejmie, jest naprawa państwa. Z jednej strony musimy dbać o opiekuńczość państwa, ale z drugiej strony o to, żeby państwo było sprawiedliwe, żebyśmy tak działali, aby każdy idąc do sądu miał poczucie, że rozstrzygnięcie będzie niezawisłe, że sędzia, który będzie rozstrzygał sprawę, nie będzie podlegał naciskom administracyjnym. Jeżeli zły wyrok wyda w stosunku do władzy wykonawczej, nie zostanie za to ukarany. Żeby nie musiał o tym myśleć. W tej chwili mamy taką sytuację, gdzie miała być reforma wymiaru sprawiedliwości, a jest stalinizacja tego wymiaru sprawiedliwości. Jeżeli wybory nie uświadomią całemu społeczeństwu, nie mówię tylko o partii rządzącej, całemu społeczeństwu, że się dzieje źle i że są ludzie, którzy mają wielkie ambicje do tego, żeby podporządkować sobie cały system państwa jednoznacznie, z władzą sądowniczą włącznie, to będziemy mieli bardzo wielkie problemy. Nie chodzi tu o środki z Unii Europejskiej. Chodzi tu o nasze problemy, ponieważ nagle będzie dylemat między dyktatem a sprzeciwem. Może lepiej rozmawiajmy kategorią dialog i władza, a nie dyktat. Czyli dyktat versus dialog. To jest wybór najbliższych rozstrzygnięć. Nad tym będziemy głosowali. No i jeszcze jedna moja konstatacja. Być może dlatego, że kandyduję z obozu lewicy. Albo właśnie dlatego, że kandyduję z obozu lewicy. Brak lewicy w Sejmie doprowadził do takiej sytuacji. Nie ma różnych punktów widzenia. To nieprawda, że PiS załatwia sprawy opiekuńczości państwa.
PiS z jednej strony daje pewną opiekuńczość, ale z drugiej strony zabiera prawa obywatelskie. Nie może być na to zgody. Mojej zgody nie ma. Zgody obywateli też nie powinno być. Ale wszystko zależy od głosowania. Ostatnio zadaję takie pytanie młodym ludziom. A co zrobiłeś w tej sprawie? Nie podoba ci się lewica? Kojarzy ci się źle? Chociaż powstaje nowa lewica, to są młodzi ludzie. Ja jestem tam dziadkiem. Ja mogę mówić o sprawach przeszłych i przyszłych w kontekście doświadczeń. Tacy ludzie też są potrzebni, doświadczeni. Ale zadaję pytanie młodym ludziom. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś, żeby się tak nie działo i żeby się tak nie zadziało w przyszłości? Żebyś chciał zostać w naszym kraju, w Polsce. Pójdźcie na wybory 13 października. Zagłosujcie na lewicę. Zapraszam.